Niespełna rok po oficjalnym zakończeniu rewitalizacji kompleksu powojskowego przy ulicy Grodzkiej w Przemyślu w piątek trzeciego października odbyło się uroczyste otwarcie nowej siedziby Przemyskiej Biblioteki Publicznej. Od dziś dawny klub garnizonowy zyskał nową funkcję. Od listopada ubiegłego roku do końca września trwała adaptacja pomieszczeń i przenoszenie księgozbiorów ze starej siedziby przy ulicy Juliusza Słowackiego. W wydarzeniu udział wzięli parlamentarzyści, przedstawiciele duchowieństwa, pracownicy placówki, młodzież oraz zaproszeni goście. Robert Choma, prezydent miasta Przemyśla, w swoim wystąpieniu podkreślił, jak ważnym zadaniem była realizacja tego przedsięwzięcia. Dodał, iż w ostatnich latach na realizację inwestycji z zakresu obiektów kultury zostały wydatkowane znaczące środki. Wspomniał między innymi także o zakończonej niedawno rewitalizacji Zamku Kazimierzowskiego oraz wielu innych obiektach. Prezydent podkreślił, iż nie są one martwe i cieszy fakt, iż tak wiele organizacji społecznych chce i realizuje zadania z zakresu kultury.
Oczywiście samo zakończenie inwestycji to jeszcze nie wszystko, bo trzeba przeprowadzić kilkaset tysięcy tomów książek. To dobrze, że dzisiaj, na początku października, gdzie dni są coraz krótsze i coraz jest więcej czasu na to, żeby czytać książki. Więc dzisiaj trzeciego października w bardzo doborowym towarzystwie otworzyliśmy oficjalnie wraz z poświęceniem Bibliotekę Przemyską, tutaj przy ulicy Grodzkiej, w dawnym klubie garnizonowym. Dodatkową atrakcją jest oczywiście Brama Rycerska. Zachęcam wszystkich do wypożyczania książek, a przy okazji zwiedzenia nowoczesnej biblioteki w starym, zabytkowym obiekcie. Sprowadzamy bardzo ciekawe przedsięwzięcia kulturalne. Goszczą u nas bardzo znane osoby i osobistości świata kultury, świata sztuki, ale to także współpraca z organizacjami pozarządowymi. To setki tysięcy złotych wydawanych rokrocznie na zadania z dziedziny kultury, na organizacje pozarządowe, które też prowadzą działalność kulturalną.
Inwestycja rewitalizacji kompleksu powojskowego została zrealizowana na podstawie umowy podpisanej w dwa tysiące jedenastym roku. Wartość całkowita inwestycji to ponad dziesięć milionów złotych. Projekt otrzymał dofinansowanie z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego w kwocie ponad sześć i pół miliona złotych, a także dofinansowanie Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego w kwocie dziewięciuset sześćdziesięciu tysięcy złotych.